Cześć, witajcie, z tej strony GLOCK. W dzisiejszym materiale pokażę wam, jak otwieram skrzyneczki na stronie keydrop.pl. Bez zbędnego gadania zostawcie łapkę w górę oraz subika i lecimy. Dobra, jesteśmy na stronie keydrop.pl. Aktualnie mamy ponownie 26 zł. No bo niestety PSC zabiera prowizję. No. Pootwieramy sobie jakieś fajne skrzyneczki, może ponownie, może nam coś dropnie. Dobra. Mam ochotę, nie wiem, myślałem nad tą skrzyneczką, ale tą chyba później otworzymy. Otworzymy na pewno jakiegoś Ice Blasta jednego. Ulala. Dobra, odbierzemy sobie tą. To będzie skinek dla was. Dobra. To już lecimy sobie i popatrzymy. Nie wiem, popatrzymy sobie na jakieś skrzyneczki. No myślałem nad... Na razie byśmy byli mniej więcej na plus. Więc to będzie skinek dla was, chyba że dropnę lepszego. Tak, może jakąś skrzynkę za 2 złote? Coś takiego. Nie, nie USP, to będzie... O, Beast. Czy tu można dropnąć? Aha, nie można, ale dobra. Ja chcę akacza, akacza. Ej, spoko. No, straciliśmy troszkę. Ale jednak nie, się tak trochę wyrównało. Znaczy, no troszkę tylko straciliśmy, bo jednak... Dobra, może otworzymy sobie teraz... O, tam jest skrzynka kusi. Tu macie fajne skinki. Dobra. Uff. Nie. Ajajaj. Straciliśmy 2 złote? Tak. No niestety. No to... No straciliśmy niestety 2 złote. Słabo, słabo. To może otwórzmy sobie banana? Nie wiem, tak myślę. Macie Oriona, zobaczymy jak mamy 5, a tu 9. To dobrze. Spoczko, czekaj. Tu też ma, a nie. No ale...
Fajnie by było tego USP Oriona. 3,24. Ponownie straciliśmy. Słabiutko. Może sobie. Mamy 19 zł równe. O, tam jest skrzynka. Fajna jest. No, tylko że jak tu stracimy, no to już będzie koniec odcinka. To może na koniec, jak będziemy mieli jakąś skrzynkę zadyszkę, może jakąś fajną. O, dobra. To będzie ten moment, w którym otworzymy skrzynkę terrorysty. Pum. Proszę, żeby coś fajnego dropnęło. Ajajaj. No to bardzo słabo, bo straciliśmy 10 zł. Bardzo słabiutko, ale prawie by były te rękawice. Czyli mamy 9,76. Diablo może? Nie, może jakąś od razu no za prawie dyszkę, za 9. Bo jak nam zostało tyle, to już najwyżej skończymy opening, a może... Dobra, Tora otworzymy, chyba... Nie wiem, czy dzisiaj otwieraliśmy ją. Tak, otwieraliśmy, ponownie otworzymy. No to prawie nam się zwróciło. No 4 złote. To sobie otworzymy tą skrzynkę Diabl. O, idealnie. Nie. No i super. Za 43 grosze raczej nic nie ten. Na upgradera mamy jeden skin. To CZ wam rozdam, a to sobie ulepszymy z Galilem. USP. Nie, wszystko takie samo. A to? Nie, to ten lepiej. Dobra. Jest, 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 Essa. No i mówiłem. Dobra, wierzymy. Bo to jest fajny tryb. No i oczywiście przegraliśmy. No i słabiutko. Mogliśmy to sprzedać. Więc oto taka CZ idzie. Już wam ją pokazuję. Dla was. To jest taka CZ.
Odbierzemy sobie ją. Dobra, jest oferta wysłana i ją oczywiście wam prześlę. Więc dziękuję bardzo za obejrzenie materiału. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subika. Tu był Glock, ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.